Czwartek, dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dziesiątego roku w sali widowiskowo-sportowej Szkoły Podstawowej w Żarowie gościł cyrk. Dzieci wspaniale się bawiły.
Potrzebuję pięć odważnych chłopaków. Ale wielka prośba o pozostanie na swoich miejscach. Siadamy na swoje miejsca. Pięć. Już, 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 proszę siadać. Siadamy. No, proszę stać w jeden równy rządzik. A teraz zakładamy chłopakom na ramiona. Mamy, trzymamy chłopaki. Pierwsza dziewczynka, zapraszam. A teraz będziemy trzymać męża. Trzymamy, trzymamy dziewczyny, proszę się nie bać. No i proszę, zobaczcie, jakie odważne dziewczyny. Gorące brawa dla odważnych dziewczyn. Zapraszam cię. No, szybciutko, szybciutko. Nie będzie się bał? Nie. Nie będzie. No to musimy sprawdzić, tak? Już sprawdzamy. Zakładamy jemu na ramiona. Owijamy szyję. I proszę się nie bać, on nie gryzie, tylko bardzo mocno dusi. Wielkie brawa dla niego!
Bijemy, bijemy, bijemy brawa dla odważniaka!
Najpierw ja będę zadawała matematyczne przykłady dla pieska, a was bardzo proszę o ciszę. Zgoda? Buzi na kłódkę, kluczyki wyrzucili i na początek zapytam takie bardzo proste. No, o, dwa dodać dwa. Proszę o ciszy, piesek będzie liczył, nie podpowiadać pieskowi. To, a ile będzie dwa dodać dwa? Dobrze policzył? Rozumiecie, o co chodzi? Jaki będzie wynik, tyle razy będzie szczekał. Ale to było bardzo proste. Teraz zapytam jego, ile będzie mm, dwadzieścia pięć. Niech nam podzieli na pięć. A ile będzie dwadzieścia pięć podzielić na pięć? Dobrze policzył? A dlaczego nie dostał brawo?
Dziękuję bardzo. A jeśli będzie sto podzielić na sto? Dobrze policzył? Nie? Chodź tu. Ile, a ile będzie sto podzielić na sto? Dziesięć. Wiecie, ile będzie sto podzielić na sto? Jeden, kochanie. Jeszcze będą przykłady? Proszę. Dziewczynka chce, żeby policzył pięć dodać pięć. A ty wiesz, ile to będzie? Wiesz? Na pewno? No to teraz zapytamy, czy potrafi to policzyć piesek. No. A jeśli będzie pięć dodać pięć? Dobrze policzył?